Sznury. Odległe miejsca powiąż z sobą w jeden mocny ciąg. Nie ma innego sznura, by zejść na ziemię z wysokiego okna. Wiatr to stare czarne taśmy wyciągnięte z obrazów nie do odzyskania. Pomyślałem, uznając, że wreszcie dam sobie spokój. Wilgoć, ciepła i przyjazna, jak w szklarni pełnej orchidei, wsiąkła we mnie w słowach więcej nie będzie. Niby niegroźna, a rozwarstwiam się jak paznokieć, rozchodzę jak mokre drewno. Upieram jednak przy zbieraniu kasztanów, by złożyć ich stertę pod chirurgicznym stołem, w sieciówkowej przebieralni lub innym dalekim miejscu. Niech puszczają. Wszyscy już dawno powinniśmy byli zabrać się za wiązanie. Połóż czarne taśmy na wilgotnej gazie.